Witam Państwa, dzień dobry. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem 5 radzieckich samochodów, które mogły zmienić rynek samochodowy, ale zostały zniszczone przez system. 2 lipca 2025 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Radziecki przemysł samochodowy często kojarzy się z masowo wyprodukowanymi modelami, takimi jak Żiguli czy Moskwicz. Jednak Sowiecki Sojuz tworzył również wyjątkowe samochody. Były to innowacyjne, mocne, a nawet luksusowe modele. Mogły konkurować ze swoimi zachodnimi odpowiednikami. Jednakże sztywna gospodarka planowa, biurokracja i nieelastyczność systemu nie dawały im szans. I maszyny te albo pozostawały prototypami, albo były produkowane w małych partiach. GAZ 14, cudzysłów Czajka, zakazany luksus. W 1977 roku Gorki Automobil Plant zaprezentowało nową cudzysłów Czajkę GAZ 14. Był to prawdziwy radziecki luksus, 5,5-litrowy silnik V8 i automatyczna skrzynia biegów, wspomaganie kierownicy plus klimatyzacja i elektryczne szyby. Pod względem komfortu samochód nie ustępował Mercedesowi W116 i amerykańskiemu Cadillacowi. Design również był przełomowy. Gładkie linie zamiast kanciastości starych Ziłów. W Europie lub USA taki samochód stałby się symbolem statusu, ale w Sowieckim Sojuzie mogli go dostać tylko najwyżsi urzędnicy. Produkcja była droga, jednocześnie nie było dużego popytu. Samochody były po prostu rozdzielane między garaże elity partyjnej. W 1988 roku rozpoczęła się walka z cudzysłów ekscesami. Cudzysłów Czajka została wycofana z produkcji. Ostatnie egzemplarze zostały nawet pocięte na złom. Gdyby samochód został udostępniony do swobodnej sprzedaży lub eksportu, mógłby stać się legendą. WAZ E1101, zapomniany radziecki samochód elektryczny. W latach 70. świat aktywnie eksperymentował z samochodami elektrycznymi. Sowiecki Sojuz również opracował własną wersję WAZ 1101. Był to kompaktowy hatchback z akumulatorami kwasowo-ołowianymi. Mógł przejechać do 110 km na jednym ładowaniu. Zachód testował również podobne technologie. Jednym z nich był BMW 1602 Electronic. Radziecki samochód elektryczny był po prostu prosty i tani w produkcji. Gdyby go udostępniono i wdrożono do produkcji, Sowiecki Sojuz mógłby znaleźć swoją niszę na rynku cudzysłów zielonego transportu. Ropa była wówczas groszem. Rząd nie widział sensu w samochodach elektrycznych. Nie było stacji ładowania, nie było wsparcia ze strony władz. Projekt został zamknięty, a jedyny prototyp został wysłany do muzeum. ZIU 118 cudzysłów Junost, minibus wyprzedzający swoją epokę. W 1900 ZIU 118 cudzysłów Junost stał się prawdziwym przełomem w radzieckim przemyśle samochodowym. Podważył ustalone kanony transportu komercyjnego. Wyróżniał się aerodynamicznym nadwoziem z panoramicznymi szybami, a także nietypowym układem, w którym kierowca siedział z przodu, a ponadto przemyślane 11-miejscowe wnętrze, które wyprzedzało swoje czasy o dekady. Jednocześnie samochód zachował niezawodność charakterystyczną dla Ziła, łączył zaawansowane technologie i sprawdzone rozwiązania. Jednak innowacyjny minibus stał się ofiarą radzieckiego systemu. Głównymi kryteriami była prostota i niskie koszty produkcji. Urzędnicy uważali Junost za zbyt skomplikowany. Jego projekt uznano za zbyt radykalny dla transportu użytkowego. Zamiast rozwijać obiecujący model, zakład powrócił do produkcji kanciastych i niewygodnych cudzysłów rafików. To cofnęło radziecki przemysł samochodowy w rozwoju transportu komercyjnego. Historia ZIU-118 jest wyraźnym przykładem tego, jak biurokracja i konserwatyzm zniszczyły jeden z najbardziej obiecujących radzieckich samochodów.
Gdyby Junost wszedł do produkcji, nie tylko zmieniłby wygląd transportu miejskiego w Sowieckim Sojuzie, mógłby być godnym konkurentem dla swoich zachodnich odpowiedników na rynku międzynarodowym. Zamiast tego unikalny rozwój pozostał tylko w formie kilku prototypów jako symbol straconych szans radzieckiego przemysłu samochodowego. Moskwicz 408, cudzysłów turysta, radziecki kombi do podróży. W połowie lat 60. AZLK opracowało nietypową modyfikację Moskwicza, model 408 Tourist. Był to kombi z przyczepą kempingową, miał miejsce do spania, kuchnię, a nawet składany stół. Koncepcja przypominała amerykańskie kamery lub europejskie kampery. Amerykańskie kampery. W Sowieckim Sojuzie taki samochód mógł stać się marzeniem miłośników turystyki samochodowej. Ale władze uznały, że obywatele radzieccy nie potrzebują cudzysłów burżuazyjnej rozrywki. Projekt został zamknięty, a jedyny prototyp zniknął w archiwach fabrycznych. WAZ 21-22 cudzysłów rzeka, amfibia SUV. W latach 80. WAZ opracował unikatowy SUV amfibię WAZ 21-22 cudzysłów River. Samochód mógł jeździć nie tylko w terenie, później mógł po prostu unosić się na wodzie z prędkością 5 km na godzinę. Podobne pojazdy jak Amphicar czy Land Rover były rzadkością nawet na zachodzie. Gdyby rzeka weszła do produkcji, mogłaby przyciągnąć zainteresowanie nie tylko ze strony armii. Samochód byłby przydatny dla geologów i podróżników, ale przemysł radziecki nie lubił eksperymentów. Woleli produkować sprawną cudzysłów niwę. Te samochody udowodniły, że Sowiecki Sojuz ma więcej niż tylko utalentowanych inżynierów. Byli prawdziwymi wizjonerami, potrafili tworzyć samochody wyprzedzające swoje czasy. Od samochodu elektrycznego WAZ E 1101 do luksusowego GAZ-14 Czajka. Każdy z tych projektów mógł stać się przełomem dla radzieckiego przemysłu samochodowego, ale ich los pozostał przesądzony przez system. W tym czasie gospodarka planowa i bariery biurokratyczne okazały się silniejsze niż geniusz inżynierii. Główną tragedią było to, że system nie tylko odrzucił innowacje, on je metodycznie niszczył. ZIU-118 cudzysłów Junos ze swoim futurystycznym designem mógł wywrócić do góry nogami ideę transportu komercyjnego. Zostało to jednak pogrzebane pod pretekstem cudzysłów niewygody, cudzysłów Moskwicz 408 Turysta z koncepcją kampera wyglądał jak marzenie radzieckiego turysty, ale partyjni urzędnicy uważali autoturystę za cudzysłów burżuazyjny kaprys. Ten sam los spotkał wyjątkowy pojazd amfibijny WAZ 2122. Samochód nie miał odpowiedników na świecie. Pozostał jednak jedynie ciekawym eksperymentem. Gdyby i przynajmniej jeden z tych projektów dostał prawdziwą szansę, historia mogłaby potoczyć się inaczej. Sowiecki Sojuz mógłby z łatwością stworzyć własne legendy motoryzacyjne i podbiliby nie tylko rynek krajowy, ale i światowy. Ale zamiast tego przemysł samochodowy wybrał drogę kupowania i upraszczania, a śmiałe osiągnięcia pozostały w archiwach. Stał się on przypomnieniem tego, czym mógł być, lecz nigdy nie był radziecki sen o samochodzie. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo.